No cześć. No, także tak sprawa wygląda, że troszeczkę z ojcem podubaliśmy właśnie i między innymi tu ładne obrobione okienko, jeszcze może nie całe, ale już coraz lepiej. Tutaj do skucia i zaraz resztę będę opowiadał. Trochę rzeczy ucieka, ale właśnie, zacznijmy od tego. O, może wezmę latarkę, o ile znajdę. O, jest. Tam cała dziura wypełniona jest takim granulatem, jak wcześniej pokazywałem. Więc izolacja będzie na medal. Tam też coś jest zrobionego, chociaż już troszeczkę zabrakło. O, co tam jest? Jest, wszystko jest. Tam kawałek dalej trzeba będzie wsadzić wełnę, bo troszeczkę leci już do sąsiada, a to pomóc można, ale bez przesady. <clears throat> Więc i co? I zaraz, kurczę, takie różne tam rzeczy, które zaraz tam opowiem. Latarka może wysiąść, ale to damy radę, jak zwykle. Już tak troszeczkę nie pamiętam, ale w ciągu tych kilku dni to przede wszystkim wynoszenie tych skutych tynków było, ale to zaraz wszystko się dowiemy i tyle. O. No to do zobaczenia później.